Dzień dobry, Krzysztof Szymański. trzeciego października mieliśmy wyrok T S U E w sprawie kredytów frankowych i wiele osób zastanawia się, co tak właściwie to dla nich oznacza. Postanowiliśmy poruszyć ten temat, gdyż wydaje się on istotny, zwłaszcza aktualnie.
Dobrze, a, a
Postanowiłem zaprosić do studia Przemka Baleję, który jest radcą prawnym z wieloletnim doświadczeniem, specjalizuje się między innymi w prawie nieruchomości, w prawie związanych z, ze sprawami konsumenckimi oraz właśnie z bankowością. Witaj, Przemku.
Cześć.
Przemku, dlaczego banki w ogóle zdecydowały się na to, aby to taki tandetny produkt jak kredyt walutowy wypuścić na rynek i dlaczego jest on niekorzystny dla konsumenta? Skąd się w ogóle wziął pomysł na, na stworzenie takich, takiego rodzaju produktów?
Początki kredytów we frankach szwajcarskich, a tak naprawdę wcześniej to jeszcze w dolarach i w euro, to jest przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, przełom wieków. Wtedy wymyślono właśnie, aby zamiast sprzedawać kredyty oprocentowane na bardzo wysoki procent, bo trzeba przypomnieć, że na skutek wysokich stóp procentowych oprocentowanie kredytów złotowych wynosiło wtedy ponad dwadzieścia procent. Pomyślano, że można zrobić kredyt w dolarach na początku, potem w euro, potem we frankach, który będzie oprocentowany niżej. A je...
A jeszcze jeny się trafiły.
Jeny też, tak. A jednocześnie można było zachować wysoką marżę dla banku. Także wtedy to się pojawiło. No i to następował rozwój. Jakby takim pierwotnym, pierwotnym źródłem tych kredytów był G E Bank Mieszkaniowy, z tego co pamiętam. A potem to się rozwijało. Pracownicy z tego banku rozchodzili się po, po różnych bankach, przenosili te metody, te sposoby działania, ten know-how, który zdobyli w ten sposób.
Bo to amerykański bank, zaznaczmy, a w Ameryce bank, bankowość jest bardziej kreatywna.
Dokładnie tak, tak, tak. Była bardzo kreatywna. No i trzeba powiedzieć, że w tamtym czasie ten produkt wcale nie wyglądał na, na taki niedobry. On dawał dobrą perspektywę, dlatego że raty takiego kredytu, początkowo w dolarach, a później właśnie we frankach szwajcarskich, stawały się przystępne dla normalnego Kowalskiego. Co więcej, jeśli wziąć pod uwagę w tamtym czasie, ktoś chciał zaciągnąć kredyt na przykład na sto tysięcy złotych, no to jeżeli zaciągnął kredyt w złotówkach, to być może by go nie dostał, a we frankach jak najbardziej.
Tak ci z ciekawości powiem, że jak przychodzi Przychodzili klienci, no bo ja doradztwem kredytowym zajmuję się już kilkanaście lat, to taka osoba przychodziła do mnie i pytała się, jaką maksymalnie ma pan zdolność. I zawsze ta zdolność, jak jeszcze nie było tych wszystkich rekomendacji, no bo to K N F później wypuścił rekomendacje, ta rata zawsze, znaczy rata była bardziej przystępna dla klienta i zdolność była dużo wyższa, średnio nawet o dwadzieścia procent większa. Więc jak ktoś, powiedzmy, mógł dostać dwieście tysięcy w złotówce, na przykład dostał dwieście czterdzieści w tym franku, akurat tyle potrzebował, no to on nie miał wyjścia, musiał brać we franku.
Dobrze, że poruszyłeś temat K N F-u, dlatego że działalność organów nadzoru nad bankami w tamtym okresie przejawia wiele do życzenia, dlatego że gro tych kredytów we frankach szwajcarskich zostało udzielonych przed tymi rekomendacjami. A te rekomendacje, jak zostały wprowadzone, tak naprawdę na ostatnim, na ostatnim finiszu. Chwilę później w ogóle na skutek kryzysu międzynarodowego przestano udzielać tych kredytów.
Przemku, a powiedz mi, czy w ogóle banki posiadały rezerwy walutowe w, w walutach, które udzielały kredytów? Tak może dziwnie to zabrzmi, ale mówi się o tym, że to były takie pozorne kredyty we frankach.
Powiem tak, nie posiadam insaj-, takiej insiderskiej wiedzy dotyczącej tego, jak to faktycznie w departamentach skarbu banków wtedy się odbywało. Ta wiedza dzisiaj jest odtwarzana poprzez w toku procesów, które prowadzę w imieniu moich klientów. No i pracownicy banku twierdzą, że posiadali, co prawda nie walutę, nie franki szwajcarskie, tylko instrumenty finansowe o charakterze pochodnym, nominowane właśnie w tej walucie. Niestety analiza sprawozdań finansowych za ten okres nie do końca potwierdza to, że banki posiadały odpowiednią ilość franków szwajcarskich, nawet w postaci tych instrumentów pochodnych, aby zabezpieczyć całą swoją ówczesną emisję kredytową.
Czyli można powiedzieć, że oni też byli na pewnego rodzaju ryzyko nastawieni, ale nie mylili się, mieli rację i zarobili na tym dużo więcej.
Trudno powiedzieć, można dzisiaj wietrzyć spisek, ale e, nie dowiemy się, aż ktoś może kiedyś to powie. <laughs> Ktoś, kto to wiedział w tamtym czasie.